Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu. Dziś mamy krzyżówkę XL, extra linię, na dobry rok, platynowe 7, kokosową fortunę i Bonda, czyli zdraping za 55 zł. Zaczniemy od Bonda i w Bondzie szukamy, czego my tutaj szukamy? Muchy albo pika. Pióro, świat, kask, kości, rekin, mapa, motor, zegar, a tu w bonusie krzesło, kokosowa fortuna z numerem 25 i w kokosowej 37, 27, 41, 14 albo 28. Jest 1, 12, 15, 4, 8, 26, 9, 35, 22, 29, 39, 11, 40, 23, 3, 24, 7, 33, 17. O! Ale zaskoczenie. I na koniec jest plik. A pod plikiem dyszka zwrotu. Także kokosowa wygrana. Platynowe 7 z numerem 4. I tutaj szukamy albo platyny, albo siódemki. Jest naszyjnik, zegarek, auto, mucha, kłódka, pierścień, róża, perfumy, klucz, wiśnie, szpilki, a właściwie szpilka, biedronka, prezent, kufer, Tulipan, bransoletka, kwiat, podkowa, narty i na koniec korona. I tutaj kontrolne różne. Na dobry rok z numerem 11. Na dobry rok jest 500 i 200, w lutym 10 tysięcy i 1000, marzec 500 i 20, kwiecień 100 i 50, maj 20 i 100, czerwiec 10 i 200, lipiec 50 i 1000, sierpień 100, 200, wrzesień 500 tysięcy i 10 tysięcy, październik 10 i 500, listopad 20 i 50, grudzień 500 tysięcy i 1000. W premii jest bałwan, a w bonusie jest renifer, także na dobry rok bez sukcesów. Także może tutaj krzyżówkę zobaczymy, jak się uda to ogarnąć. Krzyżówka z numerem 25. EGWPJU. BHTSKO.
CFAYDI. No i tu krzyżówka okazała się pusta. Wiatrak, lody, klapki, ptak. Balony, piłka, gwiazda, diament.
Czapka, parasol, motyl, podkowa. Rolki, słońce, klucz i kwiat. Krab, okulary, arbuz, cytryna. Łódź, kości, korona, rower. No i tutaj wpadła pierwsza linia. I na koniec została sakwa i leżak. No i utworzyła się w sumie tylko ta jedna linia, a pod nią mamy tutaj, o, dychę zwrotu. Podsumowując dzisiejszy zdraping, za 55 zł wpadła dyszka w ekstraliniach i dyszka w kokosowej fortunie. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!